Pytanie za jeden punkt. Gdzie jestem? Dla ułatwienia. No oczywiście, że jestem na basenie. A gdzie, gdzie mógłbym być przy takim mrozie i zimnie? Pozdrawiam, ale słońce świeci na zewnątrz. O, i to jest zima, proszę Państwa. To jest zima. Basen zewnętrzny pokryty grubą taflą lodu. I to jest to, że jest zima. To poczułem idąc na basen, bo dopiero teraz po przepłynięciu mojego pół kilometra zdążyłem się rozgrzać. Nie, to znaczy tutaj jest bardzo ciepło, ale, ale <laughs> na zewnątrz jest cholernie zimno przez ten wiatr. Pozdrawiam, nie dajcie się ściemy klimatycznej. I jeszcze tylko na sekundę wysiadłem z mojego pojazdu, piję sobie moją, moje espresso i wiecie, co usłyszałem? Ła, jaki wiatr. Usłyszałem, że dziś w nocy będzie minus piętnaście. Może nie w centrum Wiednia, poza Wiedniem, a Niederösterreich, Oberösterreich, ale nie tam gdzieś w górach, w dolinach, gdzie pewnie jest minus dwadzieścia. Minus piętnaście. No comment. Płoniemy, płoniemy.